Cześć, witam serdecznie. Paweł Surynowicz, Polski Karting. Chciałbym tym nagraniem rozpocząć taką serię rozmów albo serię tematów, o których generalnie nie za bardzo się mówi na torach wyścigowych, torach kartingowych. To są różne kwestie związane z, nie wiem, ze sponsoringiem na przykład, czy z jakimiś tam sprawami technicznymi, ze sprawami sędziowskimi też, ale myślę, że o tych tematach warto mówić, bo to nie tylko jest dobre dla jakby orientacji w sporcie motorowym i w wyścigach, ale też pomaga różnym ludziom, którzy chcieliby się troszeczkę bardziej orientować w tym, na czym polega rywalizacja w motorsporcie, a nie polega tylko na tym, że mamy jakiś tam swój sprzęt, umiejętności, chęci i tak dalej, ale na to składa się mnóstwo jakby składników i wiele aspektów, jakichś osobliwości. <clears throat> No to dobra, no to rozpocznijmy w takim razie taki cykl rozmów i tematów, o których nie za bardzo się mówi zawsze, <clears throat> z różnych względów. A chciałbym teraz tak sobie zastanowić się nad tematem, który ostatnio wypłynął na fali przejścia Roberta Kubicy do Alfa Romeo. 1 stycznia Orlen zakomunikował, że Kubica będzie się ścigał w Alfa Romeo, będzie członkiem teamu Alfa Romeo, a w związku z tym <clears throat> Orlen wchodzi we współpracę z Sauber Motorsport, który jest oczywiście właścicielem tego teamu w F1 Alfa Romeo, i z tej współpracy ma się zrodzić projekt Akademii Kartingowej Orlen Teamu dla polskich kierowców, którzy będą na najwyższym poziomie kartingowym szlifować swoje umiejętności i rywalizować. <clears throat> No i wszystko pięknie, bo to było 1 stycznia taka informacja się pojawiła. Wszyscy się zachwycili, no bo wiadomo, Orlen od kilku lat już uczestniczy w sporcie kartingowym. Znaczy jest Jest jakby sponsorem strategicznym dwóch pucharowych serii w Polsce, czyli Rotaxa i Roka. No ale tutaj wchodzi jakby za sprawą tematu i zaangażowania Roberta Kubicy wyścigowych, wchodzi na taki poziom wyścigów międzynarodowych i uczestniczyć w tym będą polscy kierowcy. Świetna informacja, wszyscy się oczywiście tym zachwyciliśmy. No i później nastąpiła cisza. Cisza oczywiście, Orlen nie komunikował w ogóle sprawy tego tematu, tej kartingowej akademii w kartingu międzynarodowym. Była cisza w ogóle, nie wiem, czy to była blokada informacji, czy po prostu nie mieli co komunikować, ale później z biegiem czasu się okazało, że dwóch Polaków dołączyło do Sauber Karting Team, bo jak wiadomo, Sauber ma na każdym szczeblu jakby motorsportu swoje drużyny i swoje teamy. To jest oczywiście karting, Formuła 4, 3 i tak dalej, aż do jedynki. No i świetnie, bo dwóch bardzo doświadczonych i takich no, perspektywicznych kierowców z Polski dołączyło do tej ekipy Saubera. Trwało to oczywiście kilka miesięcy, zanim ten projekt ruszył, ale oczywiście ciężko jest się dowiedzieć dzisiaj z jakby informacji prasowej Orlenu, na czym polega ta Akademia Kartingowa. To był Oliwier Pyłka, którego doskonale wszyscy znamy, i Piotrek Czaja, czyli tacy no topowi kierowcy. Piotrek Czaja, wicemistrz Polski, wicemistrz Rotax International Trophy. Oliwier Pyłka również mistrz Polski i też z bogatym jakby doświadczeniem międzynarodowym. <clears throat> No i oni byli tą dwójką kierowców, którzy mieli jako pierwsi założyć kombinezony Saubera, dołączyć do tego teamu i na tych kombinezonach oczywiście loga Orlen Team i tak dalej, i tak dalej. No i co się wydarza? I to jest bardzo ciekawe dzisiaj, bo Oliwier Pyłka to jest gościu, to jest człowiek, zresztą jak wszyscy znacie, to jest kierowca, jak wszyscy wiemy, kategorii juniorskiej, który ma no dość znaczne swoje sukcesy i w Rotaxie, i w IAME, i w Polsce w kategorii juniorskiej. I Piotrek Czaja, który ścigał się w kategorii mini, miał też i w Roku, i w Rotaxie drugie miejsca w Pucharze, i w Mistrzostwach Polski i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest kierowca, który już jest za duży na kategorię mini. Już ma swój wiek, ma swoją wagę i to wszystko powoduje, że powinien już przejść do kategorii juniorskiej.
I co się dzieje? Co się dzieje, jak chłopaki trafiają do Saubera? Piotrek zostaje w kategorii mini, ponieważ ludzie w Sauberze mówią: nie, spokojnie Piotruś, ty masz jeszcze czas, możesz jeszcze spokojnie pojechać w kategorii mini. A Oliwier zostaje przerzucony do kategorii seniorskiej, czyli do wyższej kategorii, ponieważ chłopaki z Saubera mówią: nie, nie, Oliwier, ty już musisz się przygotowywać do wyścigów wśród seniorów, jesteś świetny w juniorach i powinniśmy się skupić na tym, żeby tą rywalizację kartingową seniorską już tam szlifować. No i dobra, chłopaki jeżdżą, jest taki plan, wyniki się nie liczą, musicie po prostu zdobywać doświadczenia. Okay, jeśli chodzi o Oliwiera, to okej, no bo to nowa kategoria, ale jeśli chodzi o Piotrka, no przecież on się ściga już od kilku lat w kategorii mini, więc tutaj trudno mówić o zebraniu jakiegoś doświadczenia. I co się dzieje? I dzieje się to, że w kategorii juniorskiej powinno być dwóch Polaków tak naprawdę. Nie ma żadnego. I na koniec rywalizacji Mistrzostw Europy wygrywa kierowca Saubera Mistrzostwo Europy w kategorii juniorskiej, ale jest to Amerykanin z takim dużym godłem, z dużym logo Orlenu na kombinezonie. Nie Polak, tylko Amerykanin. Oczywiście w trakcie trwania tego sezonu są różne imprezy, są WS-ki, są Mistrzostwa Włoch. Też stają tam kierowcy na podium, kierowcy Saubera, ale nie są to Polacy. Nie są to Polacy, a wiemy, że Orlen dotuje Saubera, Sauber Motorsport. Sauber organizuje to szkolenie, tylko tam jest dwóch Polaków, którzy tak naprawdę nie osiągają teraz żadnych sukcesów, a powinni moim zdaniem. A pieniądze na to szkolenie i na tą organizację idą ewidentnie z Polski. Więc ciekawy temat. Zobaczcie sobie, zerknijcie na różne relacje fotograficzne, na wyniki, gdzie są i kim są kierowcy Sauber Karting Team, ilu ich jest i z jakich krajów są. No bo powinni to być Polacy, powinno być czterech, może pięciu Polaków, jest dwóch, ale oni tak jakby powinni mieć jakieś osiągnięcia czy zaznaczenie swojej obecności w tych kategoriach, w których powinni się ścigać, ale nie ścigają się w tych kategoriach flagowych dla siebie, tylko ścigają się, no właśnie. No to taki temat bardzo ciekawy, bo moim zdaniem wszyscy byliśmy przygotowani na to, że jeśli Orlen wchodzi w ten profesjonalny, międzynarodowy karting, no to będzie tutaj trochę polskich sukcesów w myśl, jakby w ślad za tym budżetem, który poszedł tam do Saubera, a nie ma. Nie wiem, czy to jest temat ciekawy, nie wiem jak na to zareagujecie, ale to jest taki temacik, o którym się generalnie nie mówi, to sobie się gdzieś tam toczy, a ja jako dziennikarz kartingowy chciałbym wiedzieć, na czym polega wsparcie Orlenu. Wielokrotnie zresztą chciałem się dowiedzieć, mailowałem i szukałem jakiegoś kontaktu do ludzi z PKN Orlen, ale te pytania zostawały bez odpowiedzi. No, ciekawy temat, taki do rozważań. Myślę, że powinno być jasne i klarowne i transparentne to wsparcie PKN Orlen dla Sauber Motorsport. I tyle. To na początek może taki temacik. A, jeszcze jedna rzecz. Oczywiście, no pewnie wielu z Was powie, no nie, no kurczę, tutaj Orlen pomaga Sauberowi, pomaga polskim kierowcom, ten to się czepia, zaraz wyszukuje różne jakieś tam sytuacje i tematy. No ale tak, no skoro są takie tematy, o których mało wiemy, a wiemy, że one są jakby kluczowe dla kartingu na najwyższym poziomie, czy kluczowe, tam Orlen się chwali o tej, pochwalił się prezes kilka razy, Obajtek, tym, że będą mieli taką inicjatywę w kartingu międzynarodowym, w tym profesjonalnym kartingu, no to o, już tutaj wyszukał sobie dziennikarzyna temat i będzie tam dochodził jakichś tam tematów prawdy i tak dalej, jak to jest. Oczywiście, oczywiście. Kwestie umów marketingowych są opatrzone klauzulą tajności, ja wiem o tym, no ale no powiedzcie, o co chodzi, powiedzcie, o co chodzi, jakby dajcie jakąś informację, komunikat prasowy, że tak, będziemy robić taką inicjatywę jak Kartingowa Akademia Orlenu. Są w to zaangażowane teamy albo w takie organizacje jak Sauber Motorsport. Przecież nie jest to organizacja anonimowa. Wszyscy doskonale wiemy, co to jest Sauber. <clears throat> I tyle, no. Ja bym chciał na przykład wiedzieć, no ale wiem, że wielu z Was powie, o, się czepia. No tak, czepia się i będzie się czepiał.